<coughs> Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Rocznik 1961. Dzisiaj jest 15 lipiec 1900, o Boże, widzicie, jak to jest? 2022. <laughs> Wyobraźcie sobie, urodziłem się w 1961 roku, 15 właśnie lipca. No i wyobraźcie sobie, że dzisiaj leżę sobie w łóżku, budzę się i tak mówię, ja mam dzisiaj 61 lat. No nastąpiły niesamowite przemyślenia. Przemknęło mi wszystko to, co do tej pory zrobiłem. Lata dzieciństwa, lata szkolne, lata szkoły podstawowej, średniej, służba wojskowa, gdzie pracowałem, co robiłem, lata małżeństwa. Tak przemknęło mi to z rana i powiem, że fajnie jest tak przeżyć tyle lat. Oczywiście ja zawsze chciałbym żyć 120 lat, ale no, dużo moich znajomych dziewczyn, no niestety tego wieku już nie doczekały. Życie jest dosyć brutalne, różne. Towarzystwo się moje koleżanki, koledzy porozjeżdżali po całym świecie, także nie wszyscy nawet mamy już ze sobą kontakt. No ale ja mówię, jak jest taka okrągła, taka data 61 lat, no okrągła to było jakby było 60, no ale przekroczyłem tą 60, ten szósty, jak to się mówi, krzyżyk. No i właśnie człowiek po twarzy widać, po włosach, po ruchach, po sylwetce, po przemianie metabolicznej, że no niestety zmienia się bardzo szybko. Chociaż w środku dusza czuje się dalej na 20 lat, bo ma się różne dziwne pomysły, różne dziwne chęci, no ale niestety to tylko czasami można nawet zostawać tylko na pomysłach lub na chęciach, bo na nie wszystko się ma już siły. Także to takie moje dzisiaj wideo, może nie to, że się chwalę, że mam tyle lat, ale takie właśnie przemyślenia 61-latka. Przeżyłem od czasów komuny, dożyłem kapitalizmu, przeżyłem czas, gdzie marzenie telefon to był marzeniem każdego człowieka w Polsce. Pisało się podanie, czekało się 20 lat na telefon. Teraz mam telefon komórkowy jeden, drugi, trzeci, czwarty. Za 5 minut idę do sklepu, kupuję piąty telefon komórkowy. To były te czasy, jak byłem młodym człowiekiem, zacząłem pracę swoją, jeździłem do pracy prawie 30 kilometrów na rowerze.
Bo mam samochód w ogóle maluch Fiat 126P, to był wielkim takim marzeniem, nieosiągalnym. Nie myślałem w ogóle o tym, że będę kiedyś w życiu miał samochód, że będę miał jakiegoś quada, w ogóle takich rzeczy jak quad, to ja w ogóle nie wiedziałem, że coś takiego w ogóle istnieje. Dzisiaj mam ten samochód, nie ma problemu, idę, kupuję. Nie ma, że to na przedpłaty trzeba coś takiego kupować i też czekać jak na malucha. Moi rodzice czekali 20 lat. Ja przeżyłem ten okres taki wielkiego boomu elektronicznego, postępu technicznego. Ja pamiętam, już miałem chyba ze 20 parę lat, wkraczały te telewizory kolorowe. Moim marzeniem było mieć telewizor kolorowy. Też sytuacja była nieosiągalna. Dzisiaj, proszę bardzo, idę i są te telewizory. Moim marzeniem był magnetofon kasetowy, jakiegoś Kasprzaka, też strasznie drogie, nieosiągalne. Nie mówiłem już o jakichś tam płytach DVD, o magnetowidach, które już teraz dzisiaj przeszły do lamusa. Dzisiaj są pendrive'y, wszystkie zapisy są cyfrowe. Nigdy ja nie wiedziałem, że ja będę miał jakiś kanał na YouTubie, że ja będę nagrywał jakieś filmy, że to wszystko będzie jakiś taki zapis cyfrowy. Także to są takie moje przemyślenia szybkie, co w tym moim życiu się zmieniło. Moim marzeniem było jakieś mieszkanie. Za komuny przecież mieszkałem u rodziców, jakieś małe mieszkanko, chociaż żeby miało ze 27 metrów. Jak ręce rozłożyłem, bo takie pierwsze moje było mieszkanie, też osiągnięte bardzo wielkim potem, wielkim wyrzeczeniem. To już byłem człowiekiem bardzo szczęśliwym, że w ogóle mam taką klitkę, że mogę spokojnie tam usiąść i jako sam mam to swoje własne mieszkanie. Przeżyłem ten okres, gdzie ten rozkwit, rozboom, taki boom wszystkiego był. No dzisiaj mam dom, o którym w ogóle nawet nie myślałem, że ja będę miał taki dom, że ja to osiągnę. Kiedyś te marzenia były takie bardziej przyziemne, żeby coś mieć niedużego, małego. No dzisiaj wszystko się pozmieniało. Także moje takie przemyślenia dzisiaj z rana były. No i chciałem ten nagrać właśnie taki film, przemyślenia 61-latka. W ogóle również dziękuję wszystkim za życzenia, za dużo, dużo dostałem kartek, dużo dostałem SMS-ów, dużo telefonów dostałem. Wszystkim, wszystkim dziękuję bardzo serdecznie za życzenia, za po prostu za potężne wsparcie, bo to faktycznie okazuje się, że człowiek przez te swoje lata poznał bardzo dużo ludzi. Nawet jak idę w mieście, to dzień dobry, cześć, dzień dobry. Okazuje się, że co trzecia osoba jest znana. Mieszka się, załóżmy, w mieście, które ma 100 tysięcy ludzi i tych ludzi znasz setki, a nawet tysiące poznałeś przez swoje życie. Także dzisiaj moje takie naprawdę Super przemyślenia. Patrzę oczywiście na twarz, no oczywiście cuda się zdarzają, bo mam telefon komórkowy, no oczywiście jest taka wajcha tutaj, paseczek, pyk i już twarzyczka jest ładniejsza, chociaż w rzeczywistości, jak to każdy aktor przed wystąpieniem filmowym, przed akcją, przed nagrywaniem filmu również musi być wypacykowany, bo on w rzeczywistości inaczej wygląda. Ja to już miałem takie właśnie sytuacje, że <clears throat> spotykałem się z aktorami. No i faktycznie w rzeczywistości <laughs> całkowicie są inni jak na filmach, a nie daj Boże jeszcze założy kapelusz na głowę i w ogóle możesz koło niego przejść i nawet nie będziesz wiedział, że to jest ta osoba. No i właśnie ten suwaczek w tym telefonie jest bardzo fantastyczny. Dziękuję serdecznie dziękuję za to, że ze mną jesteście, że wspieracie mój kanał, że oglądacie. No, życzę Wam również wszystkim wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. No, także jesteśmy w super wspaniałym takim gronem, tutaj taką rodziną wirtualną tutaj akurat, bo nie wszystkie osoby przecież ja spotykam z YouTube'a, telefonicznie owszem rozmawiamy, ale w rzeczywistości się nie widzimy tak twarzą w twarz, oko w oko. Wszystkim 61-latkom, czy to będą panowie, czy panie, życzę wszystkiego dobrego, przede wszystkim dużo zdrowia, żebyśmy byli zawsze prężni, jeszcze silni i duchem, i psychiką, i żebyśmy mieli jeszcze dużo chęci na podnoszenie wszystkiego do góry, świata, zwiedzanie świata, żebyśmy mieli na wszystko jeszcze chęci, bo mówię, powinniśmy jeszcze żyć 120 lat, żebym w takim szczęściu, w dobrobycie, w zadowoleniu, tak żeby było wszystko ok. Trzymajcie się, do następnego Pitu Pitu, a następny może pogadamy o coś wymyślę, o jakimś ciekawym temacie. Cześć, na razie, ja uciekam, wrzucam ten filmik już do sieci, a dzisiaj idę świętować, także trzymajcie kciuki, żebym po tym świętowaniu jutro rano mógł dobrze prawą i lewą nogą wstać. <laughs> Trzymajcie się, cześć.